Słuchajcie, przechodzimy do pierwszej misji, czyli oferty nie do odrzucenia. An offer you can't refuse. <sighs> Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy.
I used to be a taxi driver. Even though I wasn't making much and I worked from dawn to dusk, I was glad to be working.
No tak, teraz jak się nie ma pracy, no to słabo. Niestety. Więc nawet taksówkarzem jest trudno być. No i trzeba znać miasto oczywiście, nie?
It was a bad time and some other people were worse off than me. It was that very taxi that drew Salieri's people to me in the first place.
Oj, chyba cisza przed burzą. No dobra, zobaczymy. Tak jak mówiłam, słuchajcie, nie śmiejcie się, ale ja nie grałam w tą grę, więc ja nie wiem dokładnie, co się zdarzy i co jak będzie, co jak będzie chodzić. Ja włączałam tą grę, co prawda, żeby zobaczyć, um, ale włączyłam Free Ride.
One day I was on my break and I was just hanging out. Suddenly I heard a tremendous crash.
Sam! They got me. Damn it.
Więc włączałam ją tylko na chwileczkę, żeby zobaczyć, czy chodzi.
Climb up and move. There's a taxi. We'll be okay.
It was clear to me that these guys had to get out of there fast, so I thought it was best to cooperate, rather than ending up with a hole in my head.
Ups.
Move it. Come on.
No, z imprezy to oni nie wracają.
Where to?
No dobra.
Anywhere. Fast. I hope you're damn fast.
Będzie się działo, widać.
Faster than Sam here was.
I burned rubber out of there like a bat out of hell. It didn't matter where, just away from those gentlemen who were chasing my new customers.
Yy. Zobaczymy, jakie jest sterowanie.
Now listen carefully. You gotta shake these clowns behind us. If you don't do it, then we're done for.
Ty, a to jedzie? No jedź!
That includes you. Step on it, kid.
Jedź, jedź, no jedź! Boże święty, jedź!
Can you be careful?
Masz jechać, obojętnie gdzie.
Move it if you want to save your own ass.
Jedź, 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 jedź.
Move it!
Dobra.
I don't want to die.
Tak, i w ogóle, i co jeszcze? Dobra, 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 jedź, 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 jedź.
Step on it or we're done for.
My taxi!
Nie, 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 nie.
Idiot, go!
My taxi!
Co to ma być? Co to ma być?
Move it, or I'll waste you before they do.
Boże, gdzie, gdzie jadę? Gdzie jadę? Ja nie wiem, gdzie jadę w ogóle.
I'm trying, but this ain't no race car.
Dobra, jedź, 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 jedź. Boże, czym, co to jest w ogóle? Czym ja jadę? Co ja jadę jakimś tym?
Trzeba w prawo, dobra, no to będę tam uciekać, ale... Boże! Przecież to jedzie normalnie z taką prędkością, jakby chciało i nie mogło. Szybko, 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 szybko.
Great! <laughs> We made it!
Good work, brother. Now take us to Salieri's bar.
O, no dobra.
I'll show you the way.
Yy, no nie powiem, ale yy, nie powiem, ale po prostu sterowanie, sterowanie tym to jest takie dosyć oporne. Nie wiem, czy jak wyście grali, to też tak było, ale yy, teraz jakoś się jeździ lepiej, mam takie wrażenie, chociaż chociaż cały czas tak jakoś nie do końca. Gdzie ja mam jechać? Prosto. No dobra, to jest jakiś ten? No. O nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Co cię? A! Oj, no dobra, jedźmy. Yy, I co? I tu gdzieś będę musiała pewnie skręcić w następną, no dobra, w nas. Oj. W prawo, no dobra, no to w prawo. No to w prawo. Yy. Słuchajcie, no... Całkiem, całkiem niezła, naprawdę. Cał, całkiem niezła jest, widzę. Yy, tutaj oprawa yy, graficzna. No, to jest rok dwa tysiące drugi, tak? Więc tutaj nie mamy żadnych yy, Crysisów, yy, Seriesów i innych takich rzeczy. Znaczy, sorry, ja Crysisa bardzo lubię, szczególnie dwójkę, ale, ym, ale jednak ym, jak na tamte czasy uważam, to, ym, to tutaj wszystko wygląda całkiem, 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 całkiem fajnie. Boże, czy ja... Dobra, gdzie mam ska-? Aha, dobra, w prawo. Nie wiem, gdzie ja mam jechać w ogóle.
You ain't lost by chance.
Mhm, no dobra, okej, miałam skręcić wcześniej, no ale w prawo i później w lewo, Boże święty. No, jak ktoś nie zna miasta, tak jak ja. O, Luz Maria, to jest na czas? Y, no to ups. Mam nadzieję, że... Dobra, tu w lewo, okej. Ła! Hm, fajnie. No to już jest po budce telefonicznej. No dobra. Tu i prosto, i prosto. No dobra, okej. No to zobaczymy w takim razie. Tadam, tadam. Koniec już? Cutscenka.
Finally, we're home.
Dobra, zobaczymy.
Wait here, friend.
Czy go zabiją, czy co zrobią z nim?
Sam will get you a little something from Mister Salieri. Thanks for your help.
Jestem ciekawa, czy ta gra... Ym, ponieważ tak, tak jak mówię, ja w nią nie grałam, jest, jestem ciekawa, czy ona będzie taka dosyć liniowa, czy jednak będzie można wykonywać różne operacje, ym, znaczy różne operacje, różne misje w różnych częściach miasta, że po prostu będzie można swobodnie się poruszać, ym, wykonując jakieś misje poboczne, czy właśnie to po prostu będzie jedno ustalone ym, wykonanie od początku do końca w taki, a nie inny sposób, z takim, a nie innym finałem i z taką, a nie inną cutscenką. O tym przekonam się. Yy, wy pewnie wiecie, ale nie spoilerujcie, błagam, nie spoilerujcie mi. Nie chcę, nie chcę wiedzieć po prostu wcześniej. E, dlaczego dym z fajki jest zielony? <laughs> No, to, to jest pytanie na dzisiaj. Dlaczego dym z fajki jest zielony? O co chodzi? Oj. Chyba... No dobra, są dwa wyjścia. Albo będziemy musieli znowu uciekać, albo... No to będziemy musieli uciekać.
Mister Salieri would like to thank you as well as myself and Paulie. It's compensation for the damage to your car and your services. It should be enough.
Yes, uh, of course. Thanks. Uh, give my regards to Mister Salieri.
<laughs> Powinno wystarczyć.
Mister Salieri wants you to know that he is very grateful to you. If you ever need anything, you can come back and ask for help, because Mister Salieri doesn't forget about friends who have helped him out. If you're interested, maybe we could find a job for you here, and it would pay well. We always have positions for guys as good as you.
Okay, uh, okay. I'll think about it. Thanks. Uh, really, thanks. I'd, I'd better go uh, to fix the car and so on.
All right, I understand. Just think about it. And I hope it's clear that this matter is only between ourselves.
Ulala. Hmm.
You take care, kid.
Fuh. No dobra, no to jakoś żeśmy tam wybrnęli. Widzę, że on się jąkał. Pewnie ja bym się nie, pewnie ja bym się jąkała jeszcze bardziej.
When I opened the envelope, I almost had a heart attack. There was more than it would cost to do the repairs. But I didn't for a minute think about their offer. I didn't want to join some criminals, even if they had all the money in the world. It's better to be poor and alive than rich and dead, right? I was going to get my cab repaired and try to forget it all as soon as possible. As my mother always said, you can never predict what God has in store for you.
No słuchajcie, kochani. Em, druga misja się zbliża. Ja wam dziękuję za oglądanie.
Hey, could you take me to the
Tutaj zrobimy pauzę, żeby nie spoilerować, e, więc to był pierwszy odcinek z Mafią. Słuchajcie, zaraz, zaraz będę nagrywać drugi odcinek z Mafią. Nie mam pojęcia, co się w tej grze będzie dziać. Naprawdę, słuchajcie, uwierzcie mi, nie grałam w tą grę, ale y, naprawdę oczekuję, że ta gra mnie zafascynuje, że mnie wciągnie. Dlatego postanowiłam nagrywać całą serię, czyli po prostu przejść od początku do końca i wy będziecie mogli to zobaczyć. Dzięki, dzięki, dzięki wielkie za to, że oglądaliście ten odcinek. Trzymajcie się i czekajcie na drugi odcinek z Mafii.